Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale ScratchSPWZ. Mamy poniedziałek wielkanocny i dzisiaj, słuchajcie, kończymy naszego Pac-Chickena. E, przypominam, że zrobiliśmy sobie do tej pory grę. Czekajcie, może ja tutaj dam ją na pełny ekran, odpalę jeszcze raz, e, w której możemy się poruszać naszym kurczakiem po labiryncie i zbierać jajka. Tak, oczywiście kurczak jest taki trochę bezwładnościowy, czyli cały czas idzie do przodu, my tylko jakby sterujemy kierunkami. Zrobiliśmy też sobie ostatnim razem kota, kota, który też chodzi po labiryncie tak trochę losowo i, ym, i może nas złapać, tak? Czyli w momencie kontaktu z duszkiem kota jakby gra się kończy, tak? Gra się kończy również w sytuacji, o widzicie, tylko tutaj mamy jeszcze jakiegoś buga, o teraz mnie złapał. Gra się kończy też w sytuacji, gdy pozbieramy wszystkie jajka, które mamy tutaj oznaczone jako jajka do zebrania i wtedy też się gra kończy, z tym, że otrzymujemy tutaj komunikat wygrałem, a w przypadku, gdy te jajka do zebrania są większe od zera, otrzymujemy komunikat to już koniec, który przed chwilą właśnie zobaczyliśmy. I teraz byśmy chcieli trochę to poprzerabiać w ten sposób, żeby po zebraniu wszystkich jajek nie następował koniec, co jest tutaj sprawdzane, tylko żeby następował następny poziom. I słuchajcie, sobie to popróbujemy teraz zrobić, tak? I teraz zrobimy rzecz następującą. Po pierwsze, słuchajcie, wprowadzimy sobie taką zmienną jak poziom, tak? Czyli utworzymy sobie zmienną, nazwiemy ją sobie poziom. Poziom, dobra. Ok, następnie ustawimy sobie ten poziom na jeden. Choć zaraz powiem, że poziom zero też może w naszej grze ewentualnie występować, ale powiedzmy, że na razie to będzie poziom jeden. Tak. Czyli ustawimy poziom na jeden. Oczywiście musimy tu zmienić na poziom. Dobra. I teraz słuchajcie, spowodujemy, że w zależności od poziomu yy, będziemy zwiększać liczbę kotów na planszy, tak? Czyli w pierwszym poziomie to będzie jeden kot, natomiast w każdym kolejnym będzie o jednego kota więcej, tak? I tutaj właśnie mówię, że może istnieć coś takiego jak poziom zero, czyli poziom bez kotów, tak? Czyli na przykład, żeby sobie y, zrobić taką wprawkę, na przykład jak się chodzi y, naszym kurczakiem. Może to być poziom też dla takich małych dzieci, y, które mm, no, mogą mieć trudno, trudność w graniu z kotem, a na przykład by sobie chciały pozbierać jajka. Dobra, no ale jak to zrobimy? Słuchajcie, po pierwsze tutaj trochę pozmieniamy. Tak, za chwilę spróbujemy jeszcze coś pokombinować z tym złap, tak, bo to wiemy, że to nam nie do końca dobrze działa. Mianowicie w momencie, gdy otrzymamy start, to nie będziemy startować kotem, tylko utworzymy sobie klony tego kota, czyli utworzymy tych klonów tyle, czekajcie, jaki mamy aktualnie poziom, czyli powtarzaj poziom i tutaj, yy, gdzie my to mamy, gdzie te klony się tworzy, kurczę, bo zawsze zapominam, utwórz klona z siebie, tak? Czyli tyle razy, ile mamy poziom, ustawimy klona właśnie z naszej postaci. I tu słuchajcie, i to jeszcze to też przeniesiemy sobie tutaj, w to miejsce, ponieważ chcemy, żeby no to się działo za każdym razem, jak zastartujemy grę, a, to, a startować będziemy co poziom, tak? Czyli to nie może być tutaj, jak było wcześniej. Na wierzch może zostać w tym miejscu, ale mm, mm, poziom byśmy chcieli ustalić gdzie indziej. Czekajcie, gdzie ja ustawiłem ten poziom? Ustawiłem go w kurczaku na jeden, a może być, no ale może tu byłoby lepiej, co? Jak myślicie, żeby to nam się tam wszystko mm, ładnie układało, czyli tu ustawimy ten poziom. W gruncie rzeczy to bez różnicy. Dobra, i teraz tak, czyli tu się będą nasze koty namnażać, tylko teraz ważna rzecz, ponieważ będziemy operować na klonach, czyli nie będziemy potrzebowali tej postaci podstawowej, więc ją po namnożeniu kotów ukryjemy, ale jeszcze raz powtarzam, że w Scratchu jest tak, że jak coś raz ukryjemy, to potem już się nie pojawi, więc za każdym wywołaniem start będziemy tego kota naszego pokazywać. No i może tutaj eksperymentalnie ustawmy sobie poziom na pięć i zobaczymy, czy faktycznie moje, nasze koty się namnożą tak jak trzeba. Dobra. I teraz patrzmy się, czy to zadziałało. Oj, chyba nie zadziałało. I teraz jest pytanie, czemu? Jeszcze raz zatrzymam. A teraz nie widzę mojego kota. Aha, bo na razie jest schowany. Aha, no jasne. Oj, słuchajcie, ponieważ tutaj nie dołożyłem klocka, kiedy zaczynam jako klon. Gdzie to jest? No, no właśnie, tutaj. Czyli nic się nie dzieje. Klonujemy, ale one stoją w miejscu. Teraz już powinno być lepiej. O, patrzcie się. trzy, cztery, pięć klonów. Gra. No i wszystko jest w porządku. Kolejna rzecz, którą to spróbujemy coś tu poprawić z tym łapaniem, bo no tutaj daliśmy, nie było to do końca dobrze. Moglibyśmy tutaj kombinować, w inne miejsce dawać, ale spróbujemy sobie mm, zrobić coś takiego, że mm, to złap dam, y, kiedy zaczynam jako klon i dam sobie zawsze, więc tak jakby w osobnym bloku za każdym razem próbuj, to złap może będzie działać trochę lepiej. Zresztą zaraz zobaczymy. Dobra, wróćmy sobie do poziomu, właśnie, spróbujmy może ten poziom zero, czyli taki poziom dla przedszkolaków. Zobaczcie, w poziomie zero kota po prostu nie będzie, nie? Więc to może być taki startowy projekt, znaczy testowy poziom. Dobra, ale ustawmy sobie na jeden.
Dobra. Czyli już kwestię kotów mamy, powiedzmy, załatwioną. Kotów będzie coraz więcej. Teraz kolejną rzecz, którą chcielibyśmy zrobić, to będzie kwestia naszego chickena, tak? I słuchajcie, pierwszą kwestię, którą sobie to zrobimy, to wywalimy to. Ponieważ to jest blok, który odpowiada za to, że jeżeli jajka do zebrania będą zero, to gra się kończy no, którymś z tych komunikatów, tak? Ale ponieważ nie będziemy chcieli do końca tego tak robić, tylko będziemy chcieli wprowadzić dodatkowy komunikat, więc to nie będzie nam potrzebne. Teraz gdzie spróbujemy rozwiązać kwestię mm, zmieniania poziomu? Słuchajcie, moja propozycja jest taka, żeby to spróbować rozwiązać sobie w jajku, ponieważ tutaj odejmujemy te jajka do zebrania przy każdym zebraniu jajka, no to w tej chwili chcielibyśmy sobie zrobić takie sprawdzenie, że jeżeli jajka do zebrania po tym odjęciu, czyli po zebraniu jajka, tak, czyli bezpośrednio po zebraniu jajka, te jajka do zebrania będą wynosić zero, to wtedy chcielibyśmy właśnie wywołać następny poziom. Czyli po pierwsze moglibyśmy sobie zmienić ten poziom, nie na dwa, tylko zmienimy go o jeden, tak, bo to chcemy mieć to dość uniwersalny program. A po drugie nadamy taki komunikat. Czekajcie, gdzie tu jest ten komunikat? Klony, komunikaty, cały czas mi się to miesza. Stworzymy sobie nowy komunikat, który się będzie nazywał następny poziom. Dobra, czyli w momencie, gdy zbierzemy jajko i stwierdzimy, że jajka do zebrania, nie ma już jajek do zebrania, o, to nadamy komunikat następny poziom. I teraz co się stanie, gdy nadamy komunikat następny poziom? Po pierwsze, słuchajcie, pousuwamy wszystkie klony kota, tak? Bo chcemy na chwilę jakby grę naszą zatrzymać, czyli gdy usuń, otrzymamy taki komunikat, to usuń tego klona i to będzie działać we wszystkich klonach, czyli po, pousuwamy wszystkie klony kota. To jest pierwsza rzecz. Po drugie, jeśli chodzi o kurę, to postaramy się tą kurę też zatrzymać, czyli kiedy otrzymam, kiedy, gdzie to miałem przed chwilą, kiedy otrzymam następny poziom, to zatrzymamy wszystkie skrypty kury. Ciekawe, czy to się tak uda. Zatrzymamy wszystkie inne skrypty duszka, a co więcej, możemy nawet tego naszego duszka ukryć, żeby nie był widoczny przez jakiś tam czas, tak? Czyli też go tutaj ukryjemy. Myślicie, czy to dobry pomysł, czy nie za dobry? No zobaczymy. Dobra, no to tak, to teraz kurę zatrzymaliśmy i schowaliśmy, wszystkie koty pousuwaliśmy. No i teraz w momencie, gdy nadamy następny poziom, tutaj musimy jakby Wygenerować nową planszę. Czyli wygenerować nową planszę, najlepiej zmienić tło na następne i wygenerować nową planszę, czyli damy sobie następny poziom. Z wyglądu weźmiemy sobie następne tło. Nie wiemy, jakie jest pierwsze, bo pierwsze jest losowe, tak? Tutaj to mamy. Więc słuchajcie, musimy dać po prostu następne, tak? No i teraz słuchajcie, co zrobimy? No, generowanie planszy jest tutaj, nie? Tu się zaczyna, znaczy w zasadzie tu się już zaczyna i tutaj się kończy. Czyli to wszystko odtąd dotąd sobie wyciągniemy stąd i przeniesiemy do bloku. Dlaczego do bloku? No ponieważ chcemy to wywoływać wielokrotnie, tak? Czyli to jest podstawowa definicja procedur czy, czy funkcji, czyli coś, co jest wywoływane wielokrotnie, tak? Po pierwsze to oczywiście wywołamy tutaj, zaraz po odpaleniu, czyli tak jak było. Tyle tylko, że słuchajcie, jajka do zebrania musimy jednak przenieść do planszy, bo jajka do zebrania będą się za każdym razem od nowa generować. Punkty tu mogą zostać, wybrane tło na starcie, czyli tak, po starcie losujemy planszę i to wszystko się dzieje, czyli tu się nam nic nie zmienia. Natomiast przy każdym kolejnym wywołaniu poziomu znowu będziemy wywoływać tą planszę, tylko na innym tle. Tak? Dobrze to myślę? Dobrze. A plansza na samym końcu wywoła start. Tutaj, tak? Czyli po wygenerowaniu planszy wygeneruje się start. Tu się zmieni nam poziom. I gdy wygeneruje się start, to kurczak wystartuje znowu z pola startowego i wszystko powinno zacząć działać. Tak? I gdy wygeneruje się start, to znowu wygenerują nam się koty w zależności od liczby poziomów i wszystko powinno zacząć działać. Czyli jeżeli nic nie zepsułem, <laughs> to w zasadzie nasza gra już powinna działać. Zobaczmy. Oczywiście, żeby to sprawdzić, będziemy musieli przejść poziom. Mhm. Dobra, jeszcze na początek zobaczmy sobie, czy kot może nas złapać. O, dobra, może, czyli to, to działa. I teraz startujemy grę jeszcze raz. I teraz musimy przejść poziom. Dobra, słuchajcie, możecie mieć pytanie, dlaczego na przykład tu nie generują się jajka, ponieważ te pola nie są białe. To może nie wiem, czy to do końca widać dobrze na nagraniu. To one są takie jasno-niebieskie i dlatego tutaj te jajka się nie generują. Bo nie mówiłem o tym we wcześniejszych odcinkach, to może być istotne dość. Dobra. No musimy teraz to wszystko wyzbierać. I nie dać się złapać jeszcze. Oczywiście mógłbym właśnie wyłączyć tego kota sobie na przykład, żeby on mi tu nie przeszkadzał. <laughs> No właśnie, bo teraz mnie złapie, zdaje się. A nie, nie złapie mnie, nie dałem się. Dobra. Nie przeskoczył poziom. To już widzę, że jest coś źle. Nie zmieniło się tło.
Chociaż nie, poziom przeskoczył. Czekaj, koty, ile mamy kotów? Poziom przeskoczył, ale za późno przeskoczył. I dlatego kot jest dalej jeden. Jajka do zebrania jest sto trzydzieści dwa, czyli też się to tutaj nie zresetowało nam dobrze. No, czyli jednak są jakieś problemy. Po dwa nam, po dwa jajka nam znikają, czy po jednym? Po dwa chyba. Yy, dobra, czyli co? Co? Coś tu nie gra. Hmm. Dobra, zatrzymajmy tą naszą grę. Yy, co nie gra? Pomyślmy sobie. Tu jest plansza. Jajka do zebrania ustaw na zero. To powinno być dobrze. Tylko nie wiem, czemu się wygenerowało jakby po dwa jajka teraz. Yy. Dobra, tu zatrzymaj inne skrypty, tu jest start, tu jest w porządku. W złym momencie przełączam poziom. Poziom przełączę sobie przed nadaniem komunikatu. Hmm? Zmień poziom o jeden. Dobra, i teraz jeszcze dlaczego tych jajek do zebrania jest aż tak dużo? Też pytanie za sto punktów. Aha, ten złap miałem jeszcze gdzieś przenieść. Gdzie indziej. Przeniosłem, czekajcie. Tutaj patrzę sobie. Jajka do zebrania, nadaj poziom. Poziom na jeden. <clears throat> Jajka do zebrania. Lewo, prawo, plansza. No czekajcie, spróbujmy to jeszcze raz w takim razie. No właśnie, tak to już zrobiło się więcej jakby kodu. Już się łatwiej pogubić. Dlatego bardzo często jest tak, że dużo czasu zajmuje jakby poprawianie pewnych rzeczy. O, dobra, poziom się zmienił, ale tło się nie zmieniło, nie? Czy zmieniło się? O, znowu mam jajek do zebrania dwa razy tyle. Widzicie, no i to, aha, ale tu już działa. Koty chodzą podwójnie. Teraz mi zbiera po dwa jajka, nie? Tutaj mam cztery. O, dobra. O, słuchajcie, no to jest pewien błąd jakiś przy generowaniu planszy. Wcześniej mi też on się zdarzał i powiem wam, że dość dużo czasu poświęciłem na jego wyeliminowanie. Widzicie, teraz kura już nie poleciała nigdzie dalej. No i dobra, no czyli cała kwestia, wszystko mniej więcej działa. Teraz tyle tylko, że te jajka do zebrania. To jest trochę in-, denerwujące, że jest ich tak dużo.
I to się dzieje przy drugim etapie. Następny poziom. Hmm. To jest ciekawe. Tu jest kwestia przestawienia jakiegoś klocka, z tego co pamiętam. W innej kolejności. I wtedy powinno być już dobrze, tylko... Hmm, tylko gdzie? Następne tło. Następny poziom. No. No widzicie, zawsze pojawi się jakiś problem. Co prawda w tym momencie po prostu zbieramy więcej punktów, nie? <laughs> Ale coś tu jeszcze jest nie tak, słuchajcie. Tu oczywiście ta część wygrałem jest już niepotrzebna, tak? Ponieważ w tym momencie po prostu, gdy nastąpi koniec, to ma być koniec i tu już nie ma żadnego sprawdzania jajek do zebrania, czyli to jest zbędne, ale to nie rozwiązuje nam kwestii tego, że mamy dwa razy więcej jajek na planszy znowu i to jest, kurczę, kicha. Yy, Plansza, jajka do zebrania, pokaż, wytwórz, utwórz klona z siebie, zmień jajka do zebrania. No tutaj się nic nie zmienia i nie wiem, dlaczego nagle przy drugiej planszy się nam generuje dwa razy tyle jajek. No jest to przynajmniej dziwne. Mhm. Kwestia ustawienia jajek do zebrania na zero. No, to jedynie to, to tutaj dołożyłem. No ale czekajcie, bo w gruncie rzeczy... W gruncie rzeczy, jeżeli wygeneruję ponownie planszę, to tam już nie powinno być jajek. Czekajcie, zobaczymy, jak to wyjdzie. No, tu się wszystko zgadza. Zbierzmy te. W Scratchu czasem zdarzają się takie dziwne rzeczy, które bardzo ciężko potem obczaić, dlaczego tak się dzieje, a nie inaczej. Przynajmniej ja mam takie doświadczenie ze Scratchem. I właśnie coś takiego tu znowu się stało. Przy tym moim projekcie, który mam już gotowy, też mi się to zdarzyło. Wtedy nie pamiętam już, co zmieniłem. O. No i znowu mam dwa razy. No nie, tu się nic nie zmienia. Jest po prostu dwa razy za dużo jajek. I na każdym polu są jakby dwa jajka. O.
Dobra, słuchajcie, nie będę tego teraz rozkminiał. Spróbuję znaleźć błąd i powiem wam, dlaczego jest tak, a nie inaczej. I umieszczę po prostu właściwą wersję, tą, którą tutaj robiliśmy już bez tego błędu, z podwójną ilością jajek. No bo coś po prostu nie gra tutaj. No. Mimo że w zasadzie wszystko się wydaje dobrze, to coś jest nie tak. Hmm. No tu już się zaczyna robić trudno przy dwóch kotach. Ci tutaj wlazły i nie chcą wyjść. Ja w tej pierwszej wersji jeszcze tam zrobiłem coś takiego jak nietykalność, tak? Czyli w momencie, no i życia, tak? Które też by mogły występować. O, o niestety dałem się złapać, ale łapanie działa lepiej. Wyraźnie widać, że już nie mogę się ruszyć potem, więc to działa lepiej. No jedyny problem, który tu nam się w tym momencie ukazuje, to jest to przy drugiej planszy podwójne generowanie jajek, czyli jakby na każdym polu dwa jajka. Dlaczego? Szczerze powiedziawszy, nie wiem. Mógłbym jeszcze tutaj, kiedy otrzymam następny poziom, kiedy zaczynam jako klon, kiedy otrzymam następny poziom, jeszcze mógłbym spróbować pousuwać wcześniejsze klony. Aha, no ale nie, no bo wtedy to już nie ma klonów żadnych, bo następny poziom otrzymuję wtedy tylko, jeżeli jajka do zebrania jest zero, czyli po prostu już klonów wtedy nie powinno być. Dobra, słuchajcie, powiem szczerze, nie wiem. Jak mówię, miałem ten sam problem wcześniej przy robieniu gry i jakoś go tam rozwiązałem, <laughs> nie pamiętam w tym momencie w jaki sposób. Chodziło o to, że po prostu przestawiłem jakieś klocki. Nie wiem w tym momencie w którym miejscu i po prostu problem zniknął. W tej chwili ciężko mi jest powiedzieć, co tu trzeba zrobić, żeby w drugim poziomie ta liczba jajek nie generowała się podwójnie. Nie? Co prawda to pozwala nam zdobyć więcej punktów, no ale wolałbym jednak, żeby to było tyle, ile trzeba. Wcześniej to się nie działo, to znaczy w momencie, no wcześniej, no wcześniej mieliśmy jeden poziom, tak, ale zawsze liczba jajek w tym pierwszym poziomie generowała się dobrze. Natomiast tutaj przy drugim poziomie nagle generuje się jakby za dużo jajek, znaczy dwa razy tyle jajek niż ich być powinno. Ale słuchajcie, ale możemy powiedzieć, że gra jest gotowa, tak jak mówię, można by było wprowadzić życia, to znaczy, żeby nie kończyło się od razu przy pierwszym złapaniu przez kota, czy a na przykład mielibyśmy cztery życia. No i można byłoby wprowadzić to, co mam w tej wersji, którą wam tam załączam w linku, czyli jakiś poziom nieśmiertelności, tak? Czyli na przykład zebranie innego rodzaju jajka daje nam jakieś punkty nieśmiertelności, jakiś czas, w którym na przykład kot nie może nas złapać, a co więcej, my możemy złapać kota i zdobyć ekstra punkty, tak? No ale to już jest kwestia takiego dodatkowego kombinowania. Niemniej jednak tę grę uznaję na chwilę obecną za gotową. Jedyne, co trzeba zrobić, to usunąć buga z podwójnym generowaniem jajek i jak znajdę na to sposób, to wam powiem i zamieszczę tutaj odpowiednią wersję tej gry. A na dziś to tyle. Dziękuję wam za uwagę.